Witamy Państwa na kolejnej konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości poświęconej głównie pogorszeniu się sytuacji materialnej zwykłych ludzi, czego doświadczamy wręcz codziennie. Na tej konferencji prasowej jest pani poseł Olga Semeniuk-Patkowska, jest pan poseł Janusz Kowalski, moja skromna osoba Zbigniew Kuźmiuk. Jeżeli państwo pozwolicie, to rozpocznę. Proszę państwa, my mamy coraz trudniejszą sytuację budżetu państwa, która w oczywisty sposób przekłada się na coraz trudniejszą sytuację materialną Polaków. Jedną z pierwszych decyzji tego rządu, takich oszczędnościowych, mimo tego, że była zapowiedź, że nic co dane nie będzie zabrane, było ograniczenie 14. emerytury o kwotę blisko 900 zł, co spowodowało, bo wiecie państwo, że jest ta zasada złotówka za złotówkę, od pewnego momentu wyeliminowanie z tego świadczenia emerytalnego ponad milion emerytów. Ponad milion emerytów w związku z obniżką 14. emerytury nie otrzymało tego świadczenia. Dzisiaj na porannej konferencji prasowej była przedstawiana dramatyczna sytuacja w ochronie zdrowia. To jest także konsekwencja tego, co dzieje się zarówno w NFZ-cie, jak i w budżecie. Po prostu zwyczajnie zaczyna brakować pieniędzy. I proszę państwa, tak się składa, że minister finansów, choć niechętnie, ale przyznaje się już coraz bardziej do tej dramatycznej sytuacji budżetowej. No dość powiedzieć, że przy uzasadnieniu budżetu na 25 rok przyznał się na razie, że w tegorocznym budżecie zabraknie 41 miliardów dochodów budżetowych. Proszę państwa, nie miliard, dwa, jak to czasami się zdarza, ale aż 41 miliardów złotych dochodów podatkowych i niepodatkowych. To jak państwo się domyślają, ponieważ bez nowelizacji budżetu nie mamy szans na zwiększenie deficytu budżetowego, najprawdopodobniej przełoży się na ograniczenie wydatków budżetowych jeszcze w tym roku. No i oczywiście pogorszy tę pozycję wyjściową dla budżetu na rok 2025. I ten sygnał bardzo wyraźny już emeryci otrzymali. O jednym mówiłem, a teraz drugi. Waloryzacja świadczeń emerytalno-rentowych na następny rok będzie znacznie niższa niż za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Dość powiedzieć, że na następny rok przygotowano dla emerytów kwotę około 44 miliardów złotych. To mają być To ma być kwota waloryzacji, a także 13. i 14. świadczenie. Przypomnę, że w ostatnim roku rządów Prawa i Sprawiedliwości, a więc w roku 23, dla środowiska emeryckiego przeznaczyliśmy kwotę 79 miliardów złotych. Proszę Państwa, czyli blisko dwukrotnie większą. Przypomnę, że zarówno w roku 2024, jak i 2025 mamy podwyższoną inflację. Ta koalicja obiecała drugą waloryzację rent i emerytur w czasie trwania roku budżetowego, jeżeli inflacja przekroczy 5%. Inflacja przekracza 5% w tym roku, zapewne o tym dowiemy się za chwilę, ale rządząca koalicja z drugiej waloryzacji emerytur i rent się wycofała. Więc jak widać, na nic deklaracje, obietnice wyborcze, trudna sytuacja budżetowa spowodowana zresztą przez rządzących doprowadza do tego, że cierpią na tym zwykli Polacy. Bardzo proszę, teraz pani poseł Patkowska powie o trudnej sytuacji polskich przedsiębiorców.
Szanowni Państwo, kiedy kilka tygodni temu Maciej Kierwiński został ministrem i pełnomocnikiem do spraw odbudowy południowej części Polski w ramach powodzi, mogłoby się wydawać, że mamy osobę, do której możemy zwrócić się z tematami krytycznymi. No niestety okazało się, że oprócz ocieplania wizerunku pana ministra Kierwińskiego wśród przedsiębiorców w południowej części Polski nie dzieje się nic dobrego, a ten kryzys narasta. Szanowni Państwo, do tej pory, zgodnie z informacjami z Ministerstwa Rozwoju i Technologii, tylko 130 firm zgłosiło pełną dokumentację do ZUS-u w ramach zaprojektowanego i przygotowanego funduszu inwestycyjnego. Niestety ten fundusz inwestycyjny nie odpowiada na potrzeby przedsiębiorców. Zakłada pomoc na jednego pracownika do kwoty 16 tysięcy złotych brutto. To nie są oczekiwania małych i średnich firm. W przypadku bardzo wysokich cen energii musimy pamiętać również, że w przemyśle budowlano-montażowym mamy gigantyczny spadek. To są polskie firmy z sektora MŚP. I niestety patrząc na to, co dzieje się w polskim parlamencie, w komisjach i podkomisjach odpowiedzialnych za gospodarkę, widzimy jedno: odrealnienie. Przedstawiciele obecnego obozu rządzącego mówią, czy mogą stworzyć chatboxy dla wszystkich potrzebujących. Na co przedstawiciel rzecznika małych i średnich firm mówi: szanowni państwo, tam ludzie nie mają dostępu do internetu, nie mają dostępu do energii, do elektryki, do niczego. O czym dzisiaj mówicie? To odrealnienie będzie skutkowało bardzo dużymi spadkami, jeżeli chodzi o produkcję. I pamiętajmy również, że będzie taka sytuacja, w której te firmy będą musiały się zamykać. Mamy również gigantyczne spadki, jeśli chodzi o firmy zatrudniające 9 i większą liczbę pracowników. To są często firmy budowlane i montażowe z południowej części Polski. Czy Marcin Kierwiński odpowiada na pytania przedsiębiorców? Nie. Czy są zadawane pytania do innych członków, chociażby z Ministerstwa Rozwoju w kontekście przedsiębiorców? Są zadawane, tylko nie ma reakcji. Wczoraj na Komisji Gospodarki usłyszałam, że regionalne biura Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, których zadaniem jest również pomoc wojewódzka, pomoc powiatowa, gminna, będą zamykane. Tych słów użył minister Jacek Karnowski. I na koniec jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Mówią o 20 miliardach złotych na odbudowę południowej części Polski. Dzisiaj widzimy, że rezerwa celowa została zwiększona z 2,2 miliarda do 3,2 miliarda. Mówią o funduszach spójności, mówią dużo o środkach europejskich. Tych środków dzisiaj nie ma. Południowa część Polski, zarówno indywidualne gospodarstwa domowe, jak i firmy czekają na realną pomoc. Panie ministrze Kierwiński, zapraszam do południowej części Polski na rozmowy z przedsiębiorcami, którzy bardzo często oprócz prowadzenia w jednym budynku firm również tam mieszkają. Dziękuję.
Proszę Państwa, i pan poseł Janusz Kowalski będzie mówił o wycofaniu się przez rząd Tuska z tarczy energetycznej i tego konsekwencjach w tym roku i w roku następnym. Bardzo proszę, panie pośle.
Polacy płaczą i płacą. Rosnące ceny energii, ciepła i gazu ziemnego doprowadzają do dramatów. Dramatów, które polegają na rozszerzaniu skali ubóstwa energetycznego. Dlaczego? Dlatego, że koszty energii tylko za sprawą wycofania się ze sprawdzonej w ostatnich latach tarczy antykryzysowej wprowadzonej przez rządy Prawa i Sprawiedliwości już wzrosły o ponad 35%. A uwzględniając podwyżkę od 1 stycznia 2025 roku, podwyżki rządu Donalda Tuska cen energii i ciepła będą sięgać powyżej 50%. Doprowadza to do tego, że ceny energii stanowią coraz większy koszt w gospodarstwach domowych i Polacy zaczynają zastanawiać się, czy zapłacić za rachunki za energię, za ciepło, czy kupić dziecku jedzenie, czy wysłać dziecko na wakacje. Donald Tusk jest premierem polskiej biedy. Donald Tusk jest premierem polskiego ubóstwa energetycznego. Donald Tusk jest premierem wysokich rachunków za energię. Nie ma w zasadzie dnia, kiedy nie słyszymy o kolejnych zwolnieniach grupowych, bo firmy przez wysokie ceny energii, które zafundował Polakom Donald Tusk, likwidują działalność gospodarczą, likwidują miejsca pracy, są zwolnienia grupowe. My jako Prawo i Sprawiedliwość wspieraliśmy inicjatywę obywatelską, inicjatywę, której przewodził pan minister Waldemar Buda. 140 tysięcy Polaków podpisało się pod projektem obywatelskim utrzymania Modelu, który sprawdził się za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, bo my chronimy jako Prawo i Sprawiedliwość polskie rodziny, a nie tak jak Donald Tusk, który stoi murem za myrchami. My jesteśmy po stronie tych, którzy rzeczywiście mają ogromne problemy, żeby związać koniec z końców, a Donald Tusk stoi po stronie tych cwaniaków, którzy udają, że budują dom, a ten dom ma swoje firanki i zapraszani są tam posłowie Platformy Obywatelskiej, śmieją nam się prosto w twarz i wynajmują apartamenciki po kilkanaście tysięcy złotych w Warszawie, w większości za nasze pieniądze. I tym się, szanowni państwo, różnimy. My jesteśmy tam, gdzie są prawdziwe problemy i chcieliśmy wprowadzić ustawę Stop podwyżkom. 140 tysięcy Polaków ją poparło i ta ustawa jest w polskim Sejmie zamrożona, bo my wiemy, jak pomagać Polakom. A te cwaniaki doprowadzają dzisiaj do płaczu miliony polskich rodzin, których rachunki są coraz wyższe. 50%, taka jest całościowa podwyżka, licząc od czerwca 2024 do stycznia 2025 cen energii i ciepła. 50%. Jesień będzie dramatyczna. Polacy zobaczą rachunki na rok 2025. Polacy zobaczą kolejne podwyżki czynszów w spółdzielniach, w swoich mieszkaniach. I za to odpowiada Donald Tusk, premier polskiej biedy.
Proszę Państwa, jeżeli można, to o czym mówił pan poseł Janusz Kowalski, mianowicie wzrost cen energii w oczywisty sposób przekłada się na inflację. Ja tylko przypomnę, że rozsądna polityka Banku Centralnego pod kierownictwem pana profesora doprowadziła do tego, że wskaźniki inflacji bardzo wyraźnie się obniżyły. Dość powiedzieć, że w marcu tego roku inflacja została sprowadzona do poziomu 2%, a więc poniżej celu inflacyjnego. Niestety nieodpowiedzialne decyzje tego rządu, między innymi rezygnacja z zerowej stawki VAT na żywność, a później od 1 lipca, o czym mówił poseł Kowalski, rezygnacja z tarczy energetycznej, doprowadziły do tego, że ta inflacja rośnie i jak wiemy po sierpniu wynosi już 4,9%, a więc wyraźnie przekracza cel inflacyjny. Wszystko wskazuje na to, że już po wrześniu będzie powyżej 5%. Proszę Państwa, podwyższona inflacja to nic innego jak swoisty podatek inflacyjny, który jest największym ciężarem dla tych mniej zamożnych Polaków, w szczególności dla środowiska emeryckiego. I przeciwko temu nie tylko protestujemy, ale właśnie ten projekt obywatelski, pod którym podpisało się 140 tysięcy Polaków, miał zapobiec dalszym podwyżkom cen energii. Niestety zrobiono wszystko, żeby ten projekt najpierw zdołować, a później umieścić go w podkomisji, które której prace tak naprawdę jeszcze się nie zaczęły, a najprawdopodobniej za chwilę okaże się, że mamy negatywne stanowisko rządu do tego projektu, no i w związku z tym prace nad nim nie będą prowadzone. A konsekwencje będą takie, że te rachunki za energię będą jeszcze wyższe, a od 1 stycznia będziemy mieli kolejną falę wzrostu cen energii.